Hej, tu Sysia, zapraszam Was dzisiaj na odcinek o color correctingu, czyli o niwelowaniu różnych niedoskonałości naszej twarzy za pomocą kolorów. Opowiem Wam, jakie kolory neutralizują jakie problemy i w jaki sposób tych produktów używać, żeby uzyskać no właśnie zamierzony efekt. Chciałam również przybliżyć Wam dzisiaj markę Erborian, która staje się coraz bardziej popularna, wręcz viralowa, jeżeli chodzi o niektóre produkty. No i żebyście nie byli w tyle, to żebyście ją poznali, dowiedzieli się co i jak. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na twarzy mam tylko tonik, więc zacznijmy sobie od pielęgnacji. Tutaj wkraczają pierwsze produkty marki Erborian właśnie. Chociaż Erborian słynie najbardziej ze swoich kremów B B i C C, to mamy tutaj również kilka produktów pielęgnacyjnych, ale to są takie produkty dwa w jednym, trzy w jednym, ponieważ mają one zarówno właściwości pielęgnacyjne jak krem. I tutaj na przykład z tej strony mam krem matujący, który ma z jednej strony po prostu działać jak krem, ma nawilżać skórę, ale również wygładzać jej teksturę, zmniejszać widoczność porów i matowić, więc można go używać zarówno um, do naszej codziennej pielęgnacji, jak i pod makijaż jako baza. E, I podobnie ten produkt, który ten wydaje mi się, że jest taki już trochę bardziej popularny, może nawet kojarzycie jego wygląd. E, I jest to nawilżający różowy krem, który również może działać jako codzienna pielęgnacja, ale również jako taki primer przygotowujący pod makijaż, wygładzający skórę, zmniejszający widoczność porów. Ja Pink Primer nałożę sobie na całą twarz, a ten matujący na strefę T. Zobaczcie jego teksturę, on jest taki dosyć fajnie, konkretnie gęsty i jest delikatnie różowy. Nakładam też trochę na szyję. Myślę, że nałożyłam za dużo, bo on jest na bazie silikonu, więc tutaj czuję takie ślizganie. Nałożyłam różowy, przechodzę do fioletowego. Te produkty możecie kupić w różnych pojemnościach, w zależności od tego, jakie są Wasze potrzeby i preferencje. Także nakładam sobie fioletowy. Tutaj również mamy, o, taki delikatnie fioletowy krem. I ten nałożę sobie na środek twarzy. I te produkty dostępne są na Bangerhead. Ja je na dole Wam podlinkuję. To są linki afiliacyjne. Jeżeli zakupicie coś z tych linków, to otrzymuję drobną prowizję od sprzedaży. Aktualnie na Bangerhead panują promocje na, z okazji Dnia Mamy. Widziałam, że marka Erborian również jest zawarta w tych promocjach, więc możecie sobie skorzystać z tych produktów z rabatem. I wciąż działa mój kod rabatowy Sylwia dziesięć, więc macie dodatkowe dziesięć procent od wszystkiego przy zakupach od dwustu złotych. Także jeżeli coś Was zainteresuje, to na dole zostawiam Wam linki. Ja jestem już nawilżona i przyprimerowana. <laughs> Możemy przejść do color correctingu. Color correcting. First things first. Jest to technika, która ma za zadanie zneutralizować różne problemy naszej cery za pomocą kolorów przeciwstawnych. Jeżeli na przykład nasza buzia jest zaczerwieniona, to sięgamy sobie po przeciwny kolor do czerwieni, czyli po zieleń.
Jakie to są te przeciwstawne? Wystarczy, że weźmiecie sobie koło barw, koło kolorów, możecie je sobie wygooglować na telefonie i patrzycie, jaki kolor jest po jego przeciwnej stronie. Jak właśnie spojrzymy sobie na to koło barw, to widzimy, że jeżeli mamy zaczerwienienia, mamy czerwień, to naprzeciwko czerwieni jest zieleń. I właśnie zieleń sprawdza się idealnie do redukcji zaczerwienień, czy to trądzikowych, czy to wyprysków, czy to naczynek, przeróżnych, przeróżnych problemów, które wiążą się z zaczerwienieniem. I podobnie ma się sytuacja z przeróżnymi innymi kolorami, na przykład do neutralizacji fioletowo-niebieskich zasinień pod oczami idealnie sprawdzi się pomarańcz, brzoskwinia. I tak jak zieleń i brzoskwinia wydają mi się takie najbardziej popularne, to być może słyszeliście kiedyś o neutralizacji czerwienią okolic pod oczami. Był taki trend kiedyś, całkiem niedawno, żeby właśnie pod oczy nakładać czerwoną szminkę. Czy ma to sens? Tutaj przy naszych bardzo jasnych polskich karnacjach niekoniecznie. U nas raczej właśnie delikatna brzoskwinia lepiej się sprawdzi niż czerwień. No i sam fakt w ogóle nakładania takiego bardzo intensywnego, kryjącego swipe'a czerwieni pod oczy jest trochę bez sensu, bo zwróćcie uwagę, jak intensywne musi być krycie później korektora, żeby tą czerwień zakryć. A w color correctingu zależy nam na tym nie, aby zakrywać tym kolorem naszą twarz i nasze niedoskonałości, tylko żeby je neutralizować. Do tego przejdziemy sobie za chwilę, ale porozmawiajmy sobie jeszcze na temat tego color correctingu, jakie kolory i jakie produkty. Yy, czyli tak, mamy zieleń, mamy pomarańcz. Fiolet, podobnie jak różowy, ma za zadanie nam rozjaśniać cerę, sprawiać, żeby wyglądała na bardziej taką świeżą, promienną, wypoczętą i zdrową, z tym, że fiolet będzie neutralizować nam żółte podtony w cerze, więc jeżeli mamy y, taką lekko żółtawą, ale poszarzałą, taką zmęczoną, czegoś brakuje tej cerze, to właśnie fioletowy color correcting powinien sprawdzić się tutaj idealnie. Różowy będzie nam rozjaśniał taką szarzyznę, można powiedzieć. Dobrze sprawdzi się do rozjaśniania cer oliwkowych, bo właśnie mamy tutaj róż naprzeciwko takiej zieleni, więc różowy będzie delikatnie rozjaśniał nam e, odcienie oliwkowe, takie poszarzałe naszej cery. Jeżeli chodzi o żółty odcień, on będzie nam rozjaśniać, rozświetlać i neutralizować fioletowe cen, C, fioletowe tony w naszej cerze. <laughs> I teraz czym neutralizować? Wydaje mi się, że najbardziej popularnymi produktami są takie kasetki z korektorami w różnych odcieniach. Jest to bardzo fajny produkt, przez to, że jest tłusty, bardzo fajnie wtapia się w naszą cerę, więc można nałożyć go naprawdę niedużo, łatwo się to rozprowadza i jest to naprawdę fajna opcja. Ja akurat takiego produktu nie mam, ale spokojnie mogłabym stworzyć coś takiego, na przykład przy użyciu takich farbek. Tutaj te odcienie są dosyć ciemne, te, które służą na przykład rozjaśnianiu cery, czyli jakieś fiolety, zwykle są jaśniejsze, więc tutaj proponowałabym raczej, jeżeli macie na przykład coś takiego, To dodać sobie troszeczkę bieli, żeby ten fiolet był naprawdę, naprawdę jasny. O, widzicie? Coś takiego bardziej lawendowy niż taki intensywnie fioletowy. Z kremowych produktów mam na przykład bardzo fajny kosmetyk z Glam Shopu. On jest właśnie korektorem korygującym pod oczy, brzoskwiniowym, takim lekko pomarańczowym. I powiem Wam, że to jest naprawdę fantastyczny odcień, jeżeli chodzi o color correcting. Często pod oczy widuje się korektory, które mają takie brzoskwiniowe zabarwienie, ale są bardzo jasne i jednak bardziej różowe. Tutaj widzimy ewidentnie pomarańczowy odcień i on fantastycznie neutralizuje właśnie okolice pod oczami. Dużo lepiej niż takie bardzo jasne, wręcz różowe korektory pod oczy. Tutaj, jeżeli wydaje Wam się, że to jest dosyć ciemne pod oko, absolutnie się nie bójcie, ponieważ to delikatnie rozprowadzone palcem właśnie zneutralizuje nam ten problem niemalże do takiej idealnej cery. Ale color correcting to nie tylko takie tłuste produkty, to mogą być na przykład produkty kremowe, jak dzisiejszy, którego sobie użyjemy właśnie od marki Erborian. To mogą być różnego rodzaju podkłady czy korektory o takim płynnym wykończeniu. Tutaj właśnie zieleń bardzo fajnie się sprawdza i często też można dostać zieleń w formie takiego korektora, dosłownie jak korektora pod oczy. Wtedy nakładamy sobie produkt punktowo albo miejscowo i rozprowadzamy, ale do tego zejdziemy sobie za chwilę. Również bardzo fajnym sposobem na neutralizację, na color correcting są podkłady w odpowiednim odcieniu. Tutaj nie mówię o podkładach zielonych czy podkładach pomarańczowych, ale na przykład podkład z wyraźnie żółtym podtonem fantastycznie sprawdzi się do neutralizacji zszarzałych, fioletowych tonów. Widzicie? Tu widzimy ewidentnie, że ten podkład jest lekko żółtawy. To jest Light Vanilla z Eveline. I takim podkładem również bardzo fajnie zneutralizujemy sobie różnego rodzaju niedoskonałości na cerze. Ja żółtymi podkładami też lubię, lubię neutralizować sobie zaczerwienienia. Ostatnio coraz bardziej popularne stają się również kolorowe pudry. Wydaje mi się, że najbardziej yy, znanym kolorem jest kolor różowy i on faktycznie będzie bardzo ładnie rozjaśniał nam okolice pod okiem, będzie ładnie rozświetlał i redukował tą właśnie taką szarość i taki efekt, nie wiem, brudnej, zmęczonej cery. Ostatnio coraz więcej pojawia się również pudrów w innych odcieniach. Widzieliśmy może jakieś lekko fioletowe, widzieliśmy nawet błękitne, więc tutaj patrzymy sobie właśnie na to, czego potrzebuję, więc pudrem również możemy na koniec zneutralizować sobie naszą cerę albo na przykład wypracować sobie lepszy odcień naszego podkładu, jeżeli jest źle dopasowany do naszej cery. Zmieniłam na chwilę światło w tle, żeby nie zakłamywało nam kolorów i przyjrzyjmy się mojej buzi z bliska.
Możemy zauważyć, że w tym miejscu pojawia się lekkie zaczerwienienie cery, ale też to zaczerwienienie widoczne jest na, no w zasadzie na całej buzi w formie takich pojedynczych jakichś krosteczek, śladów po wypryskach, po jakichś drobnych krostkach. Więc na przykład ta okolica tutaj i jakieś takie pojedyncze ślady, to jest ewidentnie zaczerwieniona barwa. Jeżeli chodzi o okolice pod okiem, tutaj bardzo delikatnie widać, że w wewnętrznym kąciku i lekko pod okiem pojawia się subtelnie niebieski odcień, więc tutaj powinnam wykorzystywać zielony color correcting i właśnie pomarańczowy, brzoskwiniowy pod oko. Może zaczniemy sobie właśnie od okolicy pod okiem, żeby wytłumaczyć Wam również, że color correcting to nie jest coś takiego. To nie jest color correcting. To jest nałożenie <laughs> ogromnej ilości korektora brzoskwiniowego pod oko, a color correcting, jak sama nazwa wskazuje, ona ma korygować. Ona nie ma nam zakrywać tych niedoskonałości, tylko ma je korygować. Więc tak naprawdę e, prawidłowa technika aplikacji tego typu e, kosmetyku to jest naprawdę niewielka ilość. Nakładamy trochę i rozklepujemy palcem, możemy rozklepać sobie również jakimś pędzelkiem, gąbeczką, ale chodzi tutaj o korektę koloru, a nie całkowite krycie. Dlatego, tak jak mówiłam na początku, czerwona szminka, taki swipe pod okiem nie ma najmniejszego sensu, bo potem zobaczcie, jak dużo musimy nałożyć korektora klasycznego, kryjącego, żeby ten kolor zakryć. A my nie chcemy, tutaj sobie zbiorę trochę, nie chcemy zakrywać teraz maksymalnie kryjącym produktem tego, co mamy pod okiem, czy na twarzy. Więc żeby color correcting miał sens i żeby to nie była kolejna tylko warstwa naszego makijażu, która sprawia, że tego kosmetyku jest więcej i grubiej, nakładamy produkt bardzo cienko, szczególnie jeżeli mówimy o takich gęstych, kremowych produktach, kremowych korektorach. Tutaj sobie rozklepię to, co zostawiłam pod okiem i to już jest absolutnie wystarczające. Z tej strony nawet widać, że praktycznie nie przebija mi już niebieskość, a nałożyłam <laughs> naprawdę mało produktu, rozklepałam jeszcze palcem, prawda? I to jest właśnie prawidłowa sztuka color correctingu, czyli używanie niewielkich ilości, nie tak, żeby było widać ten kolor po prostu w formie jakiego, jakiejś plamy, tylko żeby nasz koloryt, który chcemy zniwelować, się lekko zneutralizował. I to nawet nie w stu procentach, bo na to będziemy nakładać jeszcze Podkład, korektor, różne kosmetyki w kolorze naszej cery. Przejdźmy sobie do tego naszego cudeńka z Erborian. Powiem Wam, że jest naprawdę fantastyczny i jestem nim zachwycona. Widziałam, że również wizażyści mają go w swoich kufrach. Jest to produkt, który jak wyłożymy sobie na początku, to mamy takie zielone zabarwienie. Natomiast jak się przyjrzymy z bliska, on ma w sobie takie delikatne perełki koloru, które pod wpływem masowania delikatnie pękają, widzicie? I produkt zamienia się w beżowy. Może pokażę na większej powierzchni. Zaczynam go rozcierać i on z zielonego zaczyna robić się lekko beżowy. Wciąż mamy te właściwości neutralizujące, bo mamy tutaj zielony pigment cały czas, ale kolor zmienia się na kolor podkładu. I kosmetyk w takiej formie możemy nałożyć dosłownie tak jak krem albo tak jak podkład. Tutaj y, ta ilość też nie musi być duża, ale na pewno może być trochę większa niż w przypadku takich gęstych i kremowych kosmetyków. Tutaj sobie nałożyłam na palec i pokażę Wam może z jednej strony, jaką różnicę uzyskamy. Nałożę na pewno sobie na nos, tutaj na okolice nosa właśnie, tutaj przy ustach. I na razie zostawimy sobie w tym miejscu tylko, żebyście zobaczyli różnicę. Pamiętajcie też, że zieleń będzie nam nasz kolor skóry trochę ochładzać, więc jeżeli mamy ciepłe tony, jeżeli mamy brzoskwiniowe tony w skórze, żółte, to możemy mieć efekt poszarzenia naszej cery, jeżeli nałożymy tego color correctingu za dużo. Tutaj sobie rozmasowuję. Nałożę jeszcze odrobinę tutaj na okolice ust. I możemy porównać sobie obie połówki. Widzimy, że z tej strony cera jest ładnie ujednolicona, wyrównana i właśnie ta czerwień jest fajnie zneutralizowana. Z tej strony wciąż widzimy zaczerwienienie w tym miejscu, w okolicy ust, tutaj. Cały czas to zaczerwienienie się pojawia, a tutaj jest ładnie zniwelowane. I co jest właśnie fajne w tym produkcie, to to, że mimo iż jest zielony, nie poszarzył mi twarzy. Kiedyś nagrywałam Wam odcinek o color correctingu i o tym, jak nie do końca przepadam właśnie za zielonym color correctingiem, bo często te zielone sprawiają, że cera wygląda na taką szarą, na bladą, właśnie z tego względu, że zieleń będzie nam ochładzać nasze kolory cery. Dzięki tym kapsułkom kolorów w tym korektorze nie mamy tego efektu poszarzenia. Ja w zasadzie mogłabym nałożyć tylko to, może zróbmy tak, nałożę sobie tutaj na resztę policzka. Mogłabym się bawić tutaj w pojedyncze takie punkciki, ale jest tego trochę sporo, więc spróbujmy sobie wyrównać po prostu po całości.
I on się właśnie fantastycznie masuje palcem i to jest moja ulubiona forma aplikacji tego produktu, ale spokojnie również możemy użyć na przykład jakiegoś pędzelka. Zobaczcie, dla mnie w makijażu takim na co dzień, delikatnym, to, to jest wystarczające. Ja już nawet nie potrzebuję podkładu, żeby tutaj coś wyrównywać i, i jeszcze raz i nakładać kolejną warstwę kosmetyku. Na co dzień w zupełności wystarczy. Jeżeli chcecie na jakieś specjalne okazje właśnie wykorzystać sobie taki color correcting, można użyć troszeczkę mniejszej ilości, na to nałożyć podkład, ale zwróćcie uwagę, tutaj mamy przed, a to jest moja lepsza połówka, jeżeli chodzi o cerę, tutaj zawsze wygląda lepiej, ale widzimy, że to zaczerwienienie jest znacznie bardziej widoczne, a tutaj no praktycznie jakbym już miała podkład na twarzy. Zobaczcie trochę bardziej z daleka, z tej strony, zobaczcie, jak koloryt jest przepięknie ujednolicony, bez efektu szarości. Nie dziwię się, że jest taki viralowy i taki popularny ten produkt. Tu mamy efekt przed i po. No coś pięknego, rewelacja. I co więcej, ten korektor ma S P F dwadzieścia pięć jeszcze dodatkowo, także rewelacja. Chciałabym jeszcze u-, użyć sobie pewnego produktu pod oczy i to jest C C Eye, taki krem C C pod oczy. Wydaje mi się, że jest to bardzo oryginalny kosmetyk, bo kremy C C raczej używamy na twarz, a pod oczy jak już to walimy tego krycia <laughs> całkiem sporo. Ale ten jest bardzo właśnie przyjemny i daje nam subtelny efekt pod okiem. I to też jest taki biały, biały krem, który po roztarciu staje się beżowy. Tam można wybierać sobie różne odcienie. Ja mam akurat odcień Clair, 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 tak, Clair. <laughs> To jest produkt, który będzie nam delikatnie krył okolice pod okiem, który będzie nam nawilżał. On również ma S P F dwadzieścia, więc jest takim połączeniem, e, makijażu i pielęgnacji. Nakładam sobie dosłownie taką ilość pod oko i wmasowuję. Tutaj najbardziej lubię użyć palca, bo możemy fajnie rozgrzać sobie ten kosmetyk i, i rozbić sobie te kapsułki z pigmentem. No i z tym color correctingiem pod spodem dla mnie to jest optymalny efekt. Wyrównajmy sobie teraz tą drugą <laughs> połówkę, żeby nie była samotna, żeby nie było jej przykro. Jeszcze ta niedoskonałość tutaj. Ostatnio bardzo popularny stał się również ten krem Cicapair od doktor Jart i on, powiem Wam, że właśnie też ma bardzo dużo w sobie takiego zielonego pigmentu i sam ten krem potrafi już ładnie zneutralizować cerę do takiej, która nie wymaga jakiegoś, wiecie, krycia mocnego od podkładu. Natomiast ten konkretny u mnie właśnie robi efekt takiej bladej, ym, jasnej, yy, poszarzałej trochę cery.
Przepięknie neutralizuje zaczerwienienia, ale jak macie ciepłe e, odcienie na w karnacji, to może ten krem sprawić wrażenie właśnie, że buzia robi jest, stała, staje się taka bardzo blada i szara i wymaga aplikacji na przykład jakiegoś bronzera albo różu. Natomiast tutaj uważam, że przy tym już wygląda dobrze i nie jest blada, <laughs> nie jest poszarzała. Jestem po prostu zakochana. On już zagościł w moim kufrze ten produkt, bo jest fenomenalny. Nałożę sobie jeszcze ten C C Cream z drugiej strony. E, dokończam makijaż i robimy sobie szybką powtórkę z teorii. Zieleń neutralizuje czerwień. Pomarańcz neutralizuje niebieski. Fiolet neutralizuje żółty. I analogicznie żółty neutralizuje fiolet. I na koniec różowy, który ma neutralizować szarość. I kolejno zieleń będzie neutralizować zaczerwienienia wynikające na przykład z wyprysków, trądziku bądź widocznych naczynek. Pomarańcz pięknie zneutralizuje nam niebieskie zasinienia pod oczami. Fiolet zneutralizuje nam żółte tony w skórze, przez co rozjaśni i rozświetli naszą skórę. I w drugą stronę żółty przepięknie zneutralizuje fioletowy podton w skórze, jakieś widoczne żyłki, starzenie się skóry i delikatne przebarwienia posłoneczne. Różowy zneutralizuje nam szarość, rozjaśni jakieś ciemne plamy na naszej twarzy, przebarwienia na przykład posłoneczne, bądź przebarwienia pojawiające się z wiekiem. I ot cała teoria. Mam nadzieję, że ten odcinek rozjaśnił Wam trochę ten trudny temat color correctingu, że Wam się przydał. Może podpatrzyliście jakieś fajne produkty, jeżeli tak, dajcie mi znać. Pamiętajcie, że linki do wszystkiego znajdziecie na dole i pamiętajcie o moim kodzie Sylwia dziesięć. Przyda się, jeżeli planujecie jakieś zakupy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!